Biden, ćpun, dziwkarz, ogólnie człowiek z wielkimi kłopotami, któremu współczujemy i pijak i tak dalej, syn Bidena. Był zatrudniony na Ukrainie w czasach, kiedy jego tatuś był wiceprezydentem. Był zatrudniony w wielkiej firmie zajmującej się gazem i ropą i dostawał pięćdziesiąt tysięcy dolarów miesięcznie. Za co? Kiedy go zapytano, powiedział, że on nie wie za co, bo on się nie zna na ropie ani na niczym. Dziennikarz go zapytał i to lewicowy. Mówi, to może dlatego, że pański tata był wtedy wiceprezydentem, to może dlatego panu dawali pięćdziesiąt tysięcy. Biden mówi, no może rzeczywiście nazwisko miało jakieś znaczenie, no nie wiem, ale
E, tam kto by takie rzeczy powiązał? Co to ma w ogóle wspólnego, że on tam był synem, no.
ja powiążę, ja powiążę. I uwaga, Hunter dostaje pięćdziesiąt kafli z Ukrainy.
<laughs>
W tym samym czasie Hunter wynajmuje dom od swojego tatusia za pięćdziesiąt tysięcy dolarów miesięcznie. W tym domu znaleziono tajne dokumenty, o których nie możemy się dowiedzieć, czy przypadkiem nie dotyczyły Ukrainy. I teraz Biden, trzeci element tej układanki, podążamy za pieniędzmi. Biden pompuje broń i dolary w Ukrainę. Przygotowałem teraz dla pana obrazek. Otóż tu jest Ukraina. Ukraina wpłaca Hunterowi pięćdziesiąt kafli, potem Hunter odpala ojcu pięćdziesiąt kafli, a teraz ojciec przekazuje pieniądze, ale już nie swoje i broń nie swoją, tylko amerykańską, na Ukrainę.
Hmm.
Prokurator, który robił śledztwo w tejże firmie, został zwolniony dlatego, że Biden kazał go zwolnić. I chwalił się tym w czasie kampanii wyborczej.
No właśnie.
Otóż Biden powiedział, chłopaki, jeszcze na lotnisku będę siedział kilka godzin w samolocie i poczekam na was. Jak mi przyniesiecie kwity, że zwolniliście tego prokuratora, to ja wtedy uwolnię miliard dolarów w prezencie od Obamy.
No to się nazywa wielka polityka.
Czyli chwalił się, że szantażował Ukrainę za pomocą łapówki w wysokości miliarda dolarów państwowych, żeby oni zwolnili jakiegoś jednego prokuratora, który robi śledztwie w firmie zatrudniającej jego synka Huntera.
<laughs>
O! Hunter